Hejo, lekka zmiana planów. W dzisiejszym odcinku miały być już nowe osoby, które dołączą do naszego teamu, ale trochę powiem wam szczerze, jestem pojebany. Bo nie wziąłem pod uwagę tego, że ja nagrywam odcinek dzień wcześniej. Nagrywam go aktualnie chwilę po premierze tego poprzedniego. I jeżeli miałbym już wybrać nowych zawodników, to by oznaczało, że macie jakieś 5 minut, żeby napisać swoje zgłoszenie. Więc przekładamy nowych zawodników na następny odcinek. W następnym odcinku już poznacie nowych zawodników. Dzisiaj jeszcze okienko transferowe trwa. Wy już zgłoszeń pisać nie możecie, jak widzicie ten film, no bo musiałem tych zawodników wcześniej zrobić. A tak mniej więcej o 18 nagrywam odcinki zawsze dzień wcześniej, więc trzeba mieć to na uwadze. Dlatego dzisiaj zagramy dwa mecze, nie trzy, bo jeżeli zagramy trzy, to mi się okienko transferowe skończy, więc z Birmingham nie możemy zagrać, bo inaczej nie dołączycie do klubu, więc zagramy tylko z Preston i Hull City. No cóż, nie wiem, czy ten, kto zostanie tutaj wylosowany, będzie miał farta, czy nie, no ale on zagra tylko w dwóch meczach, a nie trzech, więc... I będzie to Łukasz Nie, Slashy Victorious, <laughs> okej, myślałem, że Łukasz Hejdyski po raz kolejny. Slashy Victorious, no teoretycznie ma farta, teoretycznie nie, no bo zagra, został wylosowany, ale tylko na dwa mecze <laughs> dzisiaj. Ale tak a propos, ustawiłem tą jedenastkę jeszcze przed zaczęciem nagrywania i Slashy Victorious był właśnie w pierwszym składzie i to jest skład na Preston, więc w sumie to chuja to dało. Dobra, mam nadzieję tylko, że będzie działał stadion. W sumie to sobie zapiszę, kurwa, bo tam nie chce mi się już ustawiać jeszcze raz tego składu całego. Preston kontra GOATY SK. No ja nie chcę tylko mówić, że Preston jest pierwsze w lidze, czyli najlepsza drużyna FL Championship i ma 11 punktów nad drugim zespołem. My jesteśmy trzeci, ale nam też brakuje 11. Wraca Adolfo Dybala, miał czerwoną kartkę, nie mógł grać. Alex Jezus też dzisiaj nie gra, bo jest zmęczony strasznie. Przytyrałem go ostatnio i nie ma staminy. Holmes? Co to kurwa było? Ty, co to jest kurwa? No i znowu sędzia ma czarny strój. Pojebie mnie. Ale chyba wiem dlaczego, bo jak mam czarne stroje, to to nie wykrywa, że to są, że one są czarne, tylko że białe. Nawet te kropki na radarze nie są czarne, a to powinny być. Ktoś wie, jak to się zmienia? Oj! Niedobrze, podbijało się, jak zawsze! Ale pisknąłem, ja pierdolę. Dobra, spierdalaj z tej kamery mi tu. Niewiarygodny skillek, coś ty zrobił, no. Co to jest? Fantastycznie się zaczyna. Wczoraj, jak żeśmy przegrywali, to jeszcze Alex Jezus uratował, tylko że kurde, no nie mam go nawet na ławce. No to chuj, trzeba się pogodzić z porażką. Hejdyski, jest strasznie dobra szansa. Nartoszowski jest! 1-1! Wracaj, wracaj na środek. Jo. Nie no, fantastyczna akcja, strasznie wysoko stało Preston, tutaj tylko trzech obrońców i ten wybieg zostawił Nartosza samego, lewa noga, gol.
Pięknie. No to widać jednak bez Jezusa też sobie dajemy radę. I owoc żywota jego amen. O kurwa. Jest! A, zapomniałem też powiedzieć, że nie ma bladacza na bramce, ale spowodowane to jest tym, że miał najsłabszą formę. Dlatego dzisiaj stoi Czarnicki i pięknie to wyjął. Dobrze, Wiktorius, Wiktorius, on jest lewonożny! Ale zjebał. Dobrze, zobaczył go tutaj Kamilos i no miałby asystę, gdyby to był dobry strzał, ale widać no Slashy kolejny raz próbuje i ani razu jeszcze mu się nie udało. Chyba się nie nadaje do tego po prostu. Może Nartosz by strzelał, o, byłoby lepiej. Koniec, 1-1. Kumingowski jest Slashy, dobrze. Kamilos wchodzi w pole karne, Kamilos będzie dorzucał! No jeny! Strzelał Juan Szafaran, no kurde Szafaran, kolumbijski męczennik. Dobra, próbujemy takie zmiany, że walimy trochę bardziej w atak, dwóch ofensywnych pomocników wchodzi. Do tego jeszcze Hubert Timu. A nie, Jezusa mam. A, no ale strasznie mało ma staminy, nie opłaca się. Albo chuj potrzebuje, albo nie, bo kurwa nie mam za kogo. Jak wyjął! Byłem pewien, że to brama. Czarnicki jak lata. Patrz, patrz, patrz. Trzech. Trzech obrońców tylko jest. I znowu Nartosz. Strzelaj! Zablokowany. Krzysiowski. Fuck! Jak ja bym chciał, żeby on strzelił bramkę. Krzysiowski, dobra piłka do Kamilosa, jest Nartoszowski, jest West. Kamil West! No dlaczego no? Jeszcze nie koniec, 3 minuty do... Kurwa mać, podałem do tego jebanego sędziego. Koniec meczu, remis będzie, remis niestety, bo podałem do sędziego. Jebany sędzia. Nie było tak źle, u nas Nartoszowski jest zawodnikiem meczu, znaczy nie tylko u nas, ogólnie w tym całym meczu. No i remis z najlepszą drużyną chyba nie jest taki wcale zły. Zobaczmy, jak wygląda tabela. Awansowaliśmy dzięki temu na drugie miejsce. Wow. No zaczyna to wyglądać cały czas dobrze, tylko nasze goal ratio jest strasznie słabe. Tylko plus 8. Musimy częściej wygrywać wieloma bramkami. 50 punktów Preston. I to jest właśnie idealnie połowa sezonu. Właśnie minęły 23 mecze, czyli połowa sezonu za nami. A nas czeka jeszcze dzisiaj mecz z Hull City. I Hull City jest 10. Ale może nie mają formy, bo zremisowali przed chwilą, widziałem, z Middlesbrough, a one jest strasznie nisko. Także może uda się wygrać. Też spadli przez to. Kamil Kamilos not going anywhere. A, to szkoda. W sumie możemy zobaczyć, jak wygląda ranking króla strzelców w naszej lidze w połowie sezonu. Bartosz Nartoszowski 14 bramek, ale nie ma łatwego zadania tutaj. Goni go nieźle Emil Rys. A jeżeli chodzi o asysty, no to Kamil Kamilos 5, ale jest dopiero 8. O, a tu widzę, że realistycznie. A jak tam w ogóle Liga Mistrzów? Lecę wszystko szybko wszystkie grupy.
Ej, czekaj, a gdzie Barca? O kurwa, nawet co? <laughs> W takiej grupie? <laughs> Się płakać chcę. Oj, Nartosz, ale nie przejmuj się. Masz słabą formę, nic się nie stało. Tutaj pan ma bardzo dobrą. A my wracamy do tej formacji, którą wygraliśmy. Na razie wszystkie mecze, jakie graliśmy, były dwa. A jak trzeci mecz wygramy tą formacją, to myślę, że ona jest zajebista. No i tak w ogóle wygląda skład. Albo w sumie to wyjebiemy z kilka. Bolesław Kosiarka zagra. I zagramy w czwartym komplecie strojów. Jeszcze ani razu żeśmy tym kompletem nie grali, ale nie było w sumie okazji. Teraz każdy komplet, który mamy, zlewałby się ze strojami Hull City, no a białym grać nie będziemy, bo to jest nasz podstawowy. Chciałem zagrać tym strojem na walentynki, tak okazyjnie, no bo wygląda strasznie walentynkowo, ale ogarnąłem, że ten sezon skończy się szybciej niż walentynki nadejdą, a w następnym pewnie będziemy mieli już inne stroje, więc gramy dzisiaj z Hull City, lecimy! Ja pierdolę ten stadion, no trudno, już zagramy na nim. Nie pamiętam, jakim wynikiem zakończył się Hull City mecz w pierwszej połowie sezonu, ale chyba niedawno graliśmy z tym Hull City, bo pamiętam ten stadion. Na szczęście ten nie wygląda tak źle, można grać. Jak ktoś wie, czy da się naprawić jakoś tą murawę, to niech napisze w komentarzu! Tak właśnie. Sajad Manesh. No to wszystko przez tą nierówną murawę, kurwa. Znowu zaczynamy od bramki na pizdę. Spójrzmy, jak wychodzi Jezus. Przepchaj się, przepchaj się, Jezusie. Pięknie. O kurwa, jak położył chłopa. Timu, podanie, slash i Victorious! I strzał prosto w bramkarza. Niedobrze, znowu ten chłop, co strzelił nam bramkę. Bidas! Midas? O, Alex Jezus, strzelaj! O kurwa. No dobra, czasem też mu może coś nie wyjść. Tylko żeby nie było czerwonej kartki dla Bolesława Kosiarki. Żółta, dobra, na szczęście. Koniec pierwszej połowy. Szafaran, jest Jezus. Jezus odwrócił się i strzela! Jeszcze jest Kamilos. Spalony, fuck. Jezus, jak ty się ustawiasz? Zajebiste. A Szafaran i tak ci powie, że jak go nie ma w składzie, to byśmy nie przegrali. Ja pierdolę i przez to stracimy bramkę, nie? No szczęście nie. Ty Szafaran teraz podziękuj Bladaczowi lepiej. Wchodzi Hejdyski. Nie mam zielonego pojęcia, co tu mogę jeszcze zrobić. Dobra, niech będzie Kamil West. Dobra, piłka do Timu. Timu wychodzi na czystą pozycję. Timu! I znowu on zawsze strzela, ale bramkarz mu broni. Co za niefart. Pięknie to zrobił Kamilos i zagranie! No jakim cudem nie trafił tego. I nie wiem, kto to był. Chyba Timu. Znowu.
O, to było piękne. I teraz Jezus, piękne zagranie. Jest! West! Ja pierdolę! Tak pięknie rozgrywam, ale może teraz, Salientowski. Jest zagranie, Jezus, Jezus, prosto w obrońcę. Juan Szafaran, pięknie! Jeszcze Szafaran, o! Jest! Tak jest! Juan Szafaran wyłuskał tą piłkę jakimś cudem gdzieś tam i udało się strzelić. Jeszcze mamy 15 minut, żeby wygrać ten mecz. Cisza na stadionie, bo gramy na wyjeździe, ale spójrzmy tutaj, jakie piękne akcje w ogóle mi wychodzą przez te ostatnie, no w całej drugiej połowie tak naprawdę. Jakieś piętki, coś tego. Tutaj raczej asysty Westa nie będzie, ale jak tam mister mu zaliczy, to niech zaliczy. O ja pierdzielę. Nie, Chinchillo sam na dwóch, ale broni to blada, chop fucking. Dzisiaj nie popełnia błędów, dzisiaj zajebisty. Alex Jezus, podaj do Westa, dobrze! West! Wow! Nie pierdol, że jeszcze tego nie trafił. Dobra, Kamilos na szczęście był, gdzie być powinien. Ale położył West tutaj obrońcę, tylko szkoda, że nie trafił, to by było piękne. Niesamowicie to zrobił Kamil West, wow. I jeszcze Kamilo zdobił na pustą, ale dobrze, dobrze, mamy wygraną. Chyba. Ty, jaki kurwa West? Toż to był Szafaran. <laughs> Sorry West, że zrobiłem ci nadzieję, ale to był jednak Szafaran. Dobra, to nie miało z Westem nic wspólnego. Nie wiem czemu to myślałem, że to jest on, jak on nawet w ogóle włosy ma inne. Sorki West. Koniec meczu 2-1. Juan Szafaran i Kamilos po bramce, czyli nasi skrzydłowi. No proszę, jeżeli miałbym obstawiać, kto strzeli dwie bramki, to nie obstawiałbym ich. <laughs> No może chociaż jednego z nich, ale nie dwóch naraz. To się nie zdarza często. Dobry mecz, znowu żeśmy odrobili stratę bramkową i wygraliśmy go ostatecznie. Wow, nieźle. I obydwoje mają ocenę 7-7, ale Juan Szafaran został oceniony jako zawodnik meczu. Ale też trzeba powiedzieć, że Bladacz tutaj też zasłużył, bo zajebiście latał na bramce. I na szczęście skończyło się tylko jeden, a mogło być więcej. No i kolejka numer 24. Cały czas jesteśmy na drugim miejscu. No jeżeli będziemy wygrywać, to cały czas będziemy na drugim miejscu, ale Preston chyba przegrało, bo zbliżyliśmy się już do niego na 8 punktów. Jest naprawdę nieźle, zaczęło się układać i wygląda to coraz lepiej. W następnym odcinku zagramy z Birmingham i z Sheffield FC, ale nie wiem, czy zagramy też z tym Sunderlandem, bo nie wiem, czy zagramy dwa mecze, czy tylko jeden. Dowiecie się jutro. Jutro też dowiecie się, kto został wybrany jako nowy zawodnik, a właściwie nowy zawodnicy, bo dwóch zawodników przyjdzie do naszego klubu. Watford chce kupić Dawida Bułata, Dallas Kumingowskiego i Skilka FC Cartagena. Wy. Słabo cię cenią, Skilek. Ja nikogo nie sprzedaję, kurwa. Będziecie tu siedzieć. Przedłużyłem wam kontrakty do 2030 roku. Cheatem Engine.
<laughs> To będziecie siedzieć. Szkoda, że ja sam sobie nie mogę tak przedburzyć. No kurwa, strasznie się boję tego, bo nie wiem, co zrobię, jak mnie władze klubu wywalą z klubu. No nie wiem, co mam wtedy zrobić. Serię skończyć? No bo teoretycznie wygrałem ligę Serię A Atalantą kiedyś w serii, a mnie wywalili i tak. No to trochę przykra sprawa, co nie? Dobra, na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, jeżeli jeszcze tego nie robisz. I zapraszam na kolejny odcinek jutro o godzinie 18.